Witam ponownie. Na Państwa prośbę omówię, jaka jest korelacja między refluksem żołądkowym a bezdechem sennym w języku polskim. Generalnie jest cały czas taka dyskusja, czy pierwszy jest bezdech, czy pierwszy jest obecność kwasu w jamie ustnej. Według mnie jest to zamknięcie dróg oddechowych, które powoduje jakby zasysanie powietrza do płuc i nie, jakby nie ma, nie ma łączności z jamą nosową, ponieważ blokowany jest to przez język i wyciągany jest kwas z żołądka do, w, wstecznie i pojawia się w jamie ustnej. Także przedstawię to Państwu na rycinach. Tutaj mamy taki rysunek poglądowy. Przedstawia on żołądek. Tutaj jest przełyk, tak, który podąża tutaj do jamy ustnej, a po drodze krzyżują się tutaj z tchawicą, która prowadzi do płuc. Tutaj mamy taki lepszą jeszcze przekrojową rycinę, ponieważ te przestrzenie są dosyć ciasne tak naprawdę. I teraz tak, generalnie kiedy pacjenci zasypiają, są w pozycji horyzontalnej i jeżeli mamy do czynienia jeszcze z pacjentem, który ma lekko cofniętą żuchwę, która podczas rozwoju nie mogła wysunąć się zupełnie do przodu, tudzież kiedy pacjent traci zęby, miejsce dla języka po prostu się zmniejsza i jedyną drogą, którą może on się jakby zmieścić w jamie ustnej, jest przesuwając się do tyłu, do strony przełyku. I w tej pozycji horyzontalnej, kiedy głęboka relaksacja następuje, zbliżając się do głębszej fazy snu, bardzo często dochodzi do kompletnego zamknięcia tutaj tego przewodu. Tutaj z jamy nosowej powietrze nie może być zasysane do tchawicy. Ona jest tutaj. Z tyłu mamy przełyk, który prowadzi do żołądka. Tutaj mamy krtań. No i generalnie, kiedy język tutaj zamyka tą drogę, płuca, chcąc zassać powietrze, to jest tak zwane negatywne ciśnienie, wyciąga zawartość żołądka, ponieważ tutaj mamy po prostu jakby takie no, no, dwie rurki <laughs> i jedna jest jak odkurzacz, a, i wyciąga po prostu z drugiej zawartość. I ten sok żołądkowy nagle pojawia się w jamie ustnej. I reprezentacja u pacjenta wygląda w ten sposób.
Pacjenci, którzy cierpią na bezdech senny, generalnie e, dochodzi do takiej walki o życie podczas snu, rozwijają wiele symptomów. Jednym z nich jest właśnie refluks i tak to wygląda w jamie ustnej pacjenta. Jest to kombinacja wielu, wielu symptomów. Na przykład tutaj mamy abfrakcje, które są wynikiem zaciskania zębów, ale na, na to mogą się również nakładać erozje, które wynikają z obecności kwasu żołądkowego w jamie ustnej. Jeżeli chcą Państwo poznać cały ten mechanizm, to jest on na moim kanale YouTube. Jest on w języku angielskim, ale myślę, że w końcu go też przetłumaczę na język polski. Mam nadzieję, że było to w miarę klarowne. No i chciałam podkreślić, że warto adresować bezdech senny nawet na wczesnych etapach u, u młodszych pacjentów, żeby nie rozwinąć tak dramatycznych uszkodzeń w ciele, które po prostu są bardziej kosztowne i trudne do przywrócenia, naprawienia. I to jest tylko jedna z niewielu objawów, także większość z nich poznają Państwo w, w tym pełnym wykładzie, który postaram się przetłumaczyć. Pozdrawiam.